Będzie awokado.
Wciągam. Chcesz awokado?
Nie. Tutaj, tutaj nie.
Tu połóżcie. No, o, dobra.
Ciotka wciąga awokado.
Mm.
Dobrze, że masło mamy, bym suchy chleb wciągała przez ciebie.
Jesteś kociatorem.
No już, to jak to skończyłeś, to odłóż tu. Ciocia doje. Chcesz herbatę?
Tutaj mamy kuchnię,
Ciepłą?
Tak.
Rafał, dolejesz nam ciepłej e, wody do tej herbatki?
Mhm.
przedpokój, dwa pokoiki i łazienka.
O, tutaj dolejemy trochę herbatki takiej.
Patrz, jadę, jadę do Porto.
No, super. Jedziemy właśnie do Porto.
No, oszczędność.
Za chwileczkę będziemy przejeżdżać przez Aveiro.
Ma ten tryb, bo on musi, musiałby w trybie, bo on już decylitry jakieś już.
Ładna pogoda. Wnosiliśmy wózek tymi schodkami pięknymi. Ale już jesteśmy. Jak się, Rafał, czujesz?
Dobrze.
Troszkę się tylko zmęczyłeś, co?
Tak.
Tlenu.
Lenek, jak jest?
To się jeszcze tylko pochodzi.
Chcesz pochodzić? Dobra, to już cię wypinamy stąd. Zaczynamy zwiedzanie Porto. Zaraz będziemy przechodzić przez most. Tutaj panorama dobrze widoczna na rzekę Douro i na starówkę.
Pomachaj mamie. Pomachaj mamusi. Jesteśmy na górnym Porto. Idziemy obejrzeć
Dworzec kolejowy.
dworzec kolejowy.
Mamy dworzec Porto.
Co to idzie?
Biblioteka Harry'ego Pottera. A tutaj Franuś śpi już.
No i schodzimy do portu w Porto.
Jedzie teraz.
No, zaraz będzie płynąć łódeczka na drugą stronę rzeki.
Dobra, co to jest mama?
To jest...
Mama, ale to? A czy ona się idzie?
To... To jest, Franek, kolejka linowa z tyłu. Tutaj widać kolejkę linową.
A czy ona się idzie z tym?
I ciocia. Cała łódka nasza.
To jest nasza? Czy to jest nasza?
No.
A czy autobus jest nasz?
Nie, autobus nie jest nasz. Mamy busa i samochód.
Popatrz może, wstań, Franeczku, będziesz przez okno.
A bo tu tu przy schodkach.
Przez okno będziesz widział.
Tak. Próbujemy.
Franek, powoli jedź, uważaj. Gołębie zaraz rozjedziesz. No, stop, stop, stop. Jesteśmy w Aveiro. Podoba ci się, Franek? Za nie mówiłeś, co? Franuś! Hmm. No ładnie.
No, brawo.
Franek zjada zupkę rybną. Dobra zupa?
Nie.
Kiepskie pytanie, bo Franek dzisiaj jest na nie.
Nie smakuje mi tam.
Smakuje ci?
Jezu, ile tego żarcia jest.
Nie, nie.
No dobra, to, to je, nie jedz.
Dzisiaj wieczorem musimy pizzę zjeść.
No właśnie, dlatego mówiłam, że nie ma co kupować nie wiadomo czego.
Chcę coś innego.
Zjedz trochę tej zupki.
Nie no, ważne, że samochód mamy. To się wywiezie, nie?
Ciepła jest, smaczna. Weź trochę ryżu.
Po prostu będzie trochę niewygodnie. Chyba że po prostu ten wózek.
Nie, nie ręką.